Dziennik Włodawski, dzień dobry Państwu. Dzisiaj podczas konferencji prasowej w Janowie Lubelskim premier Mateusz Morawiecki poinformował, iż dwukrotnie zwiększa rządowe dofinansowanie do programu Kolej Plus. Tym samym budżet programu z planowanych 5,6 miliarda złotych wzrósł aż do 11 miliardów. Dzięki temu zostaną zrealizowane aż 34 projekty modernizacji lub budowy nowych linii kolejowych, zamiast 17. Na tej liście znalazło się połączenie kolejowe Chełm-Włodawa. Obecna linia kolejowa zostanie zmodernizowana, a przystanek kolejowy nie będzie już w lesie, tylko trakcja zostanie dociągnięta do miasta.
Dawno wyczekiwana przez mieszkańców nie tylko miasta, ale i powiatu włodawskiego inwestycja modernizacji drogi kolejowej nr 81 relacji Chełm-Włodawa została zaakceptowana, projekt został zaakceptowany i w najbliższych latach będzie realizowany i co ciekawe, tutaj będzie dobudowana jeszcze linia kolejowa do samego miasta Włodawy, 10 km. Miejmy nadzieję, że to oczywiście przyczyni się do ożywienia rozwoju również gospodarczego miasta i powiatu włodawskiego. Także bardzo się cieszymy z tej inwestycji.
7 kwietnia cykl warsztatów i konsultacji otworzył pierwszą część tkalni inicjatyw. Na spotkaniach otwartych w różnych zakątkach gminy Hanna zgromadzili się jej mieszkańcy w różnym wieku i wielu profesji. To właśnie oni odgrywają najważniejszą rolę w programie Domy Kultury Plus. Patrzące obiektywnie, z niezaangażowanej perspektywy badaczki z Lubelskiej Grupy Badawczej mają za zadanie znalezienie odpowiedzi na pytania, jaki jest potencjał gminy, co stanowi jej dziedzictwo i w jaki sposób można zaspokoić braki i potrzeby w sektorze kulturalnym gminy. Wynikiem prowadzonych poszukiwań będzie diagnoza lokalnego życia kulturalnego. Następstwem natomiast konkurs na inicjatywy je uzupełniające i ożywiające, do którego przystąpić będą mogli wszyscy zainteresowani mieszkańcy gminy. Najwyżej ocenione pomysły zostaną zrealizowane z funduszy Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego w ramach przeprowadzenia drugiego etapu projektu. Materiał zebrał i przygotował Konrad Kowalski. Dobrego wieczoru.